Tak. Jest to petycja.
Uwaga, prosimy o ciszę!
Wejdzie pani tu do mnie. Bo to najlepiej tak właśnie. Tak.
Tylko czekajcie, bo muszę okulary założyć.
Dobrze. Jest to rozszerzona wersja petycji, która znalazła, ja w sumie też mam donoszę, która znalazła się na stronie internetowej petycja.pl wczoraj około godziny 9. Do tej pory podpisało się pod nią przynajmniej 10 tysięcy osób. Ta petycja, którą teraz przeczytam, jest delikatnie rozszerzona, jest mniej więcej o uwagę biskupa Pieronka, w związku z tym no, zdecydowaliśmy się to zamieścić. Do kurii krakowskiej w Krakowie. W wyniku wypadku samolotu... Słucham? Na pewno?
A może niech pani stanie pod tą kolumną i się odwróci do wszystkich. O. Nie da?
W wyniku wypadku samolotu Tu-104, w wyniku wypadku samolotu Tu-154 pod Smoleńskiem zginęło tragicznie wiele osób ważnych dla Polski. Propozycja pochowania Lecha Kaczyńskiego na Wawelu została zaakceptowana. Celem tej petycji jest pokazanie, jak wielu obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, a szczególnie mieszkańców miasta stołecznego Warszawa, nie zgadza się na pochówek zmarłego prezydenta w tym właśnie miejscu. Sugerujemy, że istnieją lepsze miejsca dla uczczenia jego pamięci. Bazylika Archikatedralna na Wawelu jest miejscem pochówku wybitnych osobowości. Byli to ludzie, których działalność zmieniła Polskę. Postacie charyzmatyczne, powszechnie znane na świecie, aktywnie działające w duchu patriotyzmu i miłości do ojczyzny. O ich dokonaniach już zawsze będziemy się uczyć w podręcznikach do historii. Ich dzieła zawsze będą wspominane przez żyjące osoby. Przypominamy, że nawet zamordowany prezydent Narutowicz nie spoczął w tym miejscu pochówku najważniejszych postaci naszej historii. Nie pozwólmy, by tym razem tragiczny wypadek przysłonił realną ocenę sytuacji. Takie decyzje nie powinny być podejmowane na fali emocji, lecz powinny być solidnie przemyślane przez osoby świadome tego, że na Wawelu chowano królów i twórców Polski. Wiele osobistości zostało tam przeniesionych dopiero lata po ich śmierci. Nie chcemy umniejszać zasług naszego zmarłego prezydenta. Nie chcemy deprecjonować jego osoby. Wręcz przeciwnie. Ta petycja jest prośbą o trzeźwą, racjonalną ocenę jego dokonań. Nie chcemy, by fakt katastrofy przyćmił zdrowy rozsądek. Uważamy jedynie, że osiągnięcia Lecha Kaczyńskiego nie pozwalają na wpisanie go w poczet osobistości pochowanych na Wawelu.
Jego śmierć nie jest bohaterska. Jest przypadkiem nieszczęśliwym i katastrofalnym w skutkach, ale jednak przypadkiem. Nie jest poświęceniem wymagającym gloryfikacji, jak zdarzenia, które nigdy nie powinno, jest zdarzeniem, które nigdy nie powinno zajść. Uważamy, że dużo lepszym miejscem, by uczcić jego nagłą śmierć, jest proponowana Aleja Zasłużonych na warszawskich Powązkach. Również i tam spoczywa wiele osób, które wywarły znaczący wpływ na historię Polski. Dlaczego chowamy państwa Kaczyńskich na Wawelu, a ostatniego prezydenta Polski na uchodźstwie, Ryszarda Kaczorowskiego, wielokrotnie wyszydzanego i obrażanego za propolską działalność za granicą, chowamy w świątyni Opatrzności Bożej? Sugeruje się nam, że pochówek ten ma być symbolem wszystkich zmarłych w katastrofie. Ale dlaczego nie towarzyszył mu choćby odsłonięcie jakiejkolwiek tablicy? Dlaczego prezydent Kaczyński, urodzony i wychowany w Warszawie, tutaj działający i tutaj pełniący swoje funkcje w już niepodległej Polsce, o którą sam zabiegał, nie miałby spocząć w archikatedrze warszawskiej obok takich osobistości jak Gabriel Narutowicz, Ignacy Paderewski czy Henryk Sienkiewicz? Uważamy, że dyskusja na temat miejsca pochówku prezydentów Rzeczpospolitej Polskiej jest dyskusją otwartą, którą należy podjąć publicznie. Chcemy zapobiec sytuacjom w przyszłości, gdy dojdzie do śmierci osób pełniących podobne funkcje. Należy ustalić zasady, które regulowałyby to zagadnienie, zamiast dokonywać decyzji pod wpływem chwili. Jednocześnie nie zgadzamy się z zarzutami, że sprzeciw wobec tej decyzji dzieli naród. Uważamy, tak jak biskup Tadeusz Pieronek, że w tej sprawie wszyscy powinni mieć szansę zabrania głosu. Lech Kaczyński był prezydentem narodu, więc i naród powinien mieć szansę zabrania głosu w tej sprawie i powinien być to głos decydujący. Podejmowanie decyzji na kolanie jest przedwczesne. Dlatego jeszcze raz apelujemy o obiektywizm nieprzyćmiony wymiarem tej tragedii. Wszystkich Was tutaj zebranych bardzo prosimy o podpisanie listy z poparciem dla naszej, czyli ich petycji.
To znaczy, że będziemy musieli coś zmienić.
Nie no, dopiero to dzisiaj się pojawiło po petycji, więc widać, że jednak coś działa.
Był ojcem narodu.
To już wcześniej była dyskusja na ten temat.
Koleżanka właśnie podała informację, że dzisiaj podano do wiadomości publicznej, że znajdzie się tam także tablica upamiętniająca, także ten fragment był rzeczywiście być może nieaktualny już. No cieszymy się, że coś się zmienia i czekamy na nieco więcej zmian. Dziękujemy jeszcze raz za przeczytanie, tak? Naprawdę, naprawdę dziękuję. Jeszcze raz można...
Znaczy tak, jeszcze dzisiaj postaramy się zliczyć głosy, ile mamy na listach, żebyśmy mogli oficjalnie powiedzieć, ile nas tu się osób zebrało, tak? Już abstrahując od tego, że je wyślemy, tak? Ile osób podpisało, będzie ta informacja na pewno jest na jedna z grup facebookowych, manifestacja.
Ale ja rozumiem, że to jest też w innych miastach, też
Tak też, ale
Tak, jest równolegle.
podpisy.
no jakby to...
Rozumiem, że to
Jutro spotkam o tej samej porze i apelujemy, żebyście zabrali znajomych.
Jutro o tej samej porze.
A teraz ze względu na to, że cały czas trwa żałoba narodowa, w związku z tym prosimy was o to, żebyście zachowywali się tutaj w miarę cicho. Ja rozumiem, chcemy wszyscy podyskutować, temat jest otwarty i dosyć gorący, w związku z tym chcemy porozmawiać, ale apeluję o ciszę i o zachowanie żałoby narodowej. Dziękuję.
A.